Witamy wszystkich przedszkolaków, tak?
Witam wszystkich przedszkolaków.
Panią Karolinę, panią Magdę, tak?
Panią Karolinę, panią Magdę.
I wszystkich, wszystkich serdecznie witam. Co będziemy...
Wszystkich, wszystkich serdecznie witam.
I co będziemy czytać?
Psi Patrol.
Proszę bardzo. Przeczytamy, witam serdecznie. Przeczytamy Państwu, przeczytamy Państwu Psi Patrol dwadzieścia dziewięć, tak?
dwadzieścia dziewięć.
Kto pobije rekord? Szukamy.
Tak! Jejku, ale wiatr.
Mamy to, tak? Kto pobije rekord? Tego dnia Marshall od rana trenował. Chciał zostać mistrzem świata psów strażackich. I wąż, i woda zaszczekał, i wycelował. Strumień wody trafił w sam środek wiadra. Dalej Marshall dopingowały przyjaciela pozostałe pieski. Potem Marshall podjechał wozem strażackim pod drzewo, aby uratować kotkę. Nie...
Łukasz jest na drzewie.
Aha. Niestety piesek źle umocował drabinę strażacką. Bach! I z hukiem spadł na ziemię.
Ło, ale się popsuła.
Mhm.
Aha.
Ryder widział wszystko z okna wieży obserwacyjnej. Wygląda na to, że Marshallowi przyda się pomocna dłoń, powiedział. Po czym nacisnął przycisk na swoim telefonie. Psi Patrol do bazy zawołał. Odznaki wszystkich piesków rozbłysły. Dzielni ratownicy popędzili do wieży. Już po chwili ustawili się w szeregu. Byli gotowi do akcji. Marshall, chcemy ci pomóc w pobiciu rekordu, zapewnił Ryder. Pamiętaj jednak, że najważniejsze jest to, abyś dobrze się bawił i nie martwił się tym, czy wygrasz. Dobrze się bawić i nie martwić o wygraną. W porządku, powtórzył Marshall. Rocky, czy w swoim pojeździe masz coś, czym można zreperować drabinę Marshalla? Spytał Ryder. Pewnie, zawołał Rocky. Nie wyrzucaj, wykorzystuj. Pieski rozpędziły się do swoich pojazdów. Rocky zaparkował ekowóz blisko wozu strażackiego Marshalla. Po krótkich poszukiwaniach znalazł to, czego szukał. To miotła będzie w sam raz, ucieszył się Rocky. Z kija zrobię nowe szczeble drabiny. Rocky błyskawicznie naprawił drabinę strażacką. W tej samej chwili Ryder odebrał ważny telefon. Ekipa telewizyjna już tu jest, powiedziała pani burmistrz. Chce sfilmować bicie rekordu, ale Marshall się spóźnia. Marshall zaraz będzie na miejscu, zapewnił panią burmistrz Ryder. Psi Patrol musiał pomóc Marshallowi natychmiast dotrzeć na miejsce. Chase włączył syrenę w swoim policyjnym wozie, potem ustawił na jezdni pachołki, żeby zablokować drogę. Za pomocą pachołków wstrzymam ruch uliczny. Marshall szybko przejedzie przez miasto, wyjaśnił Chase.
No bo tak szybko jak rakieta do nieba.
Mhm.
W parku ekipa telewizyjna zaczynała już tracić cierpliwość. Uff, nareszcie marszal dotarł w ostatniej chwili.
Na placu zabaw?
Zaczynamy. Na raz, dwa, trzy, zapowiedział kamerzysta. Dzień dobry, Zatoko Przygód, przywitała wszystkich pani burmistrz. Dzisiaj marszal podejmie próbę pobicia rekordu, może zostać mistrzem świata psów strażackich.
Ej, a co to za robot?
Hurra, brawa dla marszala, rozległy się okrzyki z tłumu. Jeśli w dziesięć minut marszal wykona wszystkie zadania, a na koniec uderzy w dzwon ratusza, zostanie najszybszym psem strażackim świata. Uwaga, start! Zawołała pani burmistrz. Marszal ruszył na tor. Bawić się i nie martwić o wygraną, napominał sam do siebie. Najpierw pokonał tor przeszkód, potem wyciągnął naprawioną drabinę strażacką. Błyskawicznie dostał się na gałąź drzewa, by uratować maskotkę kotka. Już po chwili marszal pędził deptakiem przy plaży, by sprostać kolejnemu wyzwaniu. I wąż, i woda! Zaszczekał, po czym wycelował strumień wody, w mgnieniu oka ugasił ognisko. Mieszkańcy Zatoki Przygód wiwatowali na cześć pieska. Udało mi się, ucieszył się marszal. Teraz muszę tylko szybko dotrzeć do ratusza i uderzyć w dzwon. Gdy marszal wskakiwał do wozu, zauważył prawdziwy pożar. Pali się, zawołał. Zajmę się tym. I wąż, i woda. Piesek ugasił pożar za pomocą węża strażackiego. Cudownie, dziękuję ci, zawołała pani burmistrz. Zostało ci tylko trzydzieści sekund, żeby pobić rekord, krzyknął Ryder. Pośpiesz się. Marszal podjechał pod ratusz, wyciągnął drabinę i wspiął się po niej na wieżę. Uderzył w dzwon. Ding dong! Niestety było minutę za późno. Nie pobił rekordu. Ugasiłeś jednak prawdziwy pożar, pochwaliła marszala pani burmistrz. Dlatego ogłaszam cię bohaterem Zatoki Przygód. Pani burmistrz wręczyła pieskowi nagrodę dla najwspanialszego pieska strażackiego na świecie.
Brawo, Marszal!
Brawo! Wszyscy wiwatowali. Wiwatujemy?
Tak. Patrz, tego puchar.
Po południu w bazie drużyna Psiego Patrolu oglądała wyczyny marszala w wiadomościach. Udało ci się, zawołały pieski. Marszal był bardzo dumny ze zdobytej nagrody. Dałem z siebie wszystko, uznał.
Mamy?
Dziękujemy i pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Pomachamy.